Dzień dobry Państwu, nazywam się Piotr Marquardt, jestem praktykującym notariuszem i chciałem zaprosić Państwa do udziału w tegorocznym kursie przygotowywanym wspólnie przez wydawnictwo C H Beck i Fundację Polski Instytut Notarialny POLINot, przygotowującym do tegorocznego egzaminu notarialnego. Dlaczego warto wziąć udział w tym kursie? No, w moim przekonaniu z podstawowego powodu. Kurs jest skondensowany, praktyczny i prowadzony przez osoby z doświadczeniem zarówno dydaktycznym, jak i po prostu codziennym notarialnym. Także jeżeli zastanawiacie się, co możecie zrobić jeszcze, to myślę, że ten ostatni akcent, ten ostatni akcent do wykonania przed egzaminem mógłby być naszym kursem. Także gorąco zapraszam i mam nadzieję do zobaczenia.